Dziś gościmy w sklepie Mamissima, w którym Magda podpowie nam, co kupić dziecku do roku i nie wydać majątku. Magda, powiedz nam kilka pomysłów na prezent dla naszych najmłodszych pociech, takie do około 50 zł.
Dla najmłodszych dzieci zawsze dobrym pomysłem jest jakaś przytulanka, tak? Każde małe dziecko lubi się przytulić, fajnie, żeby było to coś miłego, fajnego, ale również poręcznego. Jeżeli będzie to za duża przytulanka, no to wiadomo, że małe rączki jej nie chwycą i będzie problem. I tutaj na przykład mamy z takich propozycji na przykład takie świetne króliczki wykonane z bardzo miłego, delikatnego w dotyku materiału. Albo zabawki już takie też z funkcją, czyli na przykład tutaj mamy taką biedroneczkę, która wibruje, jak się pociągnie, więc można ją przyczepić do łóżeczka, do wózka i dziecko może się nią dalej bawić.
Jest miękka, zabawna, kolorowa.
Kolorowa, na pewno przyciągnie wzrok dziecka. Innym fajnym pomysłem to zawsze jest książka. Oczywiście książki nie nadają się dla noworodków, ale już dla trochę starszych niemowląt czy dzieci przed ukończeniem pierwszego roku życia już można im pokazywać książeczki. Ważne, żeby były one bardzo kolorowe oraz ważne jest też to, żeby były bezpieczne, czyli muszą być wykonane z grubego kartonu, tak jak na przykład ta książeczka. Ma zaokrąglone rogi, więc nic się dziecku nie stanie, a jednocześnie zachęca do zabawy, można opowiadać, pokazywać dziecku, więc zawsze jest to taka twórcza zabawa. Książeczek na rynku jest bardzo wiele, więc myślę, że jest z czego wybierać.
Zawsze warto dziecku czytać, bez względu na wiek.
Dla trochę starszych znowu dzieci, ale też przed ukończeniem pierwszego roku życia, no, wprowadzamy posiłki, więc fajnie jest to wprowadzić w jakiejś fajnej, kolorowej formie. Zawsze kolorowy talerzyk czy fajne sztućce na pewno pomogą niejadkowi jeść. Kolorowe talerzyki, jak na przykład takie. Taka kolorowa miseczka posiada z tyłu przyssawkę, którą można w łatwy sposób do gładkiej powierzchni po prostu przyczepić i wtedy się nie przesuwa i dziecko w bardzo prosty sposób może jeść.
Te naczynia są lekkie i też oczywiście nie tłuką się.
Nie tłuką się, można je myć w zmywarce. Trzeba tylko pamiętać, że zawsze takie kolorowe rzeczy z melaminy, bo jest to melamina, należy myć na górnej części zmywarki. To jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli będziemy myli tam, gdzie garnki, to będzie matowiało, a tak to nie.
Super.
No i oczywiście sztućce bezpieczne, kolorowe, łatwe do chwycenia, bezpieczne. Tu też jest bardzo duży wybór różnych sztućców. Gdy dziecko zaczyna pić, fajnie jest też mu zaproponować jakiś kolorowy, łatwy do trzymania w rączce kubeczek. Innym pomysłem dla najmłodszych to są grzechotki, tak? Dziecko zawsze Lubi.
Lubię, jak coś dźwięczy, grzechocze.
Tutaj mamy takie śmieszne grzechotki, które się tak fajnie przesypują. To są w zasadzie prawie instrumenty dla najmłodszych. I one są oczywiście bezpieczne, można je gryźć, to jest wszystko wykonane z materiałów nietoksycznych.
A kiedy rosną ząbki?
A kiedy rosną ząbki, to się przydają gryzaki i smoczki. I tutaj mamy takie fajne połączenie, bo jest to gryzak połączony z takim miejscem do przyczepienia smoczka, więc można używać tego samodzielnie, można używać jako strażnik smoczka, czyli on nam się nie zgubi. Jeszcze w tej zabawce jest jedna funkcja, bo ona też może stać się pacynką, czyli można w fajny sposób też animować i opowiadać różne historie.
I to wszystko do 50 zł. Rewelacja.
Wszystko do 50 zł. Jeszcze są oczywiście różnokolorowe smoczki i też fajna rzecz i bardzo praktyczna, czyli takie klipsy do smoczka. Inną propozycją są zabawki, których możemy użyć na spacerze i zająć dziecko czymś, kiedy jest niespokojne albo kiedy właśnie chcemy je uśpić.
Czy w samochodzie,
Czy w samochodzie, tak. To wszystko są zabawki, które można przyczepić do wózka lub do fotelika, albo również oczywiście do maty edukacyjnej, czy zawiesić przy łóżeczku. Podstawowe kolory: czarny, biały, pomarańczowy, stymulujące wzrok, zachęcające, no to są też pierwsze kolory, które dziecko widzi, więc pastelowe barwy mniej się sprawdzają w tej roli.
czyli stymulujące.
Tutaj grzechocze szeleści, tak, tak.
Tutaj wszystko grzechocze, szeleści.
I jeszcze oczywiście gryzaki, <laughs> więc też można dziecku dać to do rączki. Kolorowe książeczki materiałowe, które też można przyczepić do wózka czy fotelika, albo jeszcze inne zabawki, czyli na przykład takie śmieszne kolorowe piszczałki. Kolorowe, zachęcające do zabawy, wydające dźwięk, więc
Łatwe w uchwyceniu przez małe rączki.
tak.
Tysiące barw i kolorów, czyli nie trzeba wydać majątku, żeby kupić stymulujący, rozwijający, zabawny i kolorowy prezent dla maluszka.